Cześć, córeczko, tu tata. Wiem, że jesteś na mnie zła, bo rozwodzimy się z mamą. Chcę ci po prostu napisać, że bardzo cię kocham. Tęsknię za tobą i mam nadzieję, że niedługo się spotkamy.
A ja mam nadzieję, że już nigdy się nie spotkamy.
Cześć, Oliwia, tu tata. Zastanawiałem się, czy możemy spędzić razem czas? Tak jak kiedyś, poszlibyśmy do kina albo na zakupy, albo po prostu na spacer do parku.
Nie i nigdy nie będę tego chciała. Nienawidzę cię.
Przepraszam, skarbie. Kocham cię. Chciałbym być teraz z tobą. Tęsknię, córeczko.
A ja nie. Prześlij mi sto złotych, żebym mogła pójść na zakupy ze znajomymi.
Dobrze, kochanie, już przesyłam. Baw się dobrze.
Dzięki, stary.
Cześć, słoneczko. Minęło trochę czasu. Chcesz wyskoczyć na jakieś zakupy?
Jasne, znajomi moi nie mogą dzisiaj wyjść, więc pójdę z tobą.
Dobrze, będę po ciebie o siedemnastej.
Gdzie jesteś? Możesz się pospieszyć? Już prawie osiemnasta.
Przepraszam, kochanie, byłem w szpitalu. Niezbyt dobrze się czuję.
<laughs> Naprawdę? To pewnie tylko ból brzucha. Przestań zachowywać się jak dziecko. To Boże, tato, w ogóle się nie zmieniłeś.
Przepraszam, skarbie, kocham cię.
Tato, możemy się dziś spotkać? Przepraszam, że byłam niemiła. Tato, halo. No dobra, a kiedy możesz ze mną spędzić czas? Ty mnie olewasz. Jesteś samolubny, nienawidzę cię.
Przepraszam, skarbie, byłem znowu w szpitalu. Kocham cię bardzo, to nie o to chodzi. Zdiagnozowano u mnie śmiertelną chorobę.
Co, żartujesz, tato?
Nie żartuję, został mi tydzień.
Tato, przepraszam. Przepraszam, że byłam niemiła.
Spokojnie, skarbie, nic się nie stało. Spotkajmy się w poniedziałek.
Ale chcę dzisiaj.
Przepraszam, Oliś, dziś nie mogę, jestem w szpitalu. Spotkajmy się w poniedziałek.
Dobrze, tato, kocham cię.
Kocham cię też, córeczko.
Tato, gdzie jesteś? Jest już prawie siedemnasta. Halo? <laughs> Tato, tatusiu, właśnie się dowiedziałam, co się stało. Przepraszam, że byłam najgorszą córką. Przepraszam, kocham cię i żałuję. Chciałabym móc spędzić z tobą czas.